Siemano, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy niedziela, także zrobimy sobie krótkie podsumowanie, co się wydarzyło przez ostatni tydzień. Zapraszam do oglądania. W środa, czy w czwartek, byłech ze zbożem. Magazyn już wyczyszczony, przygotowany na żniwa. Jako cena, powiem wam zaraz. Najpierw przejdziemy tutaj. Mam do sprzedania nawigacja. Nawigacja z Fawerken F100. Wiadomo, tutaj kierownica elektryczno, RTK, dokładność do 2 centymetrów. Zestaw kompletny. Jedyne, co musisz sobie dokupić, to karta SIM. Karta SIM, żeby mieć internet tutaj, bo niezbędny jest właśnie internet. Chcã za ten zestaw 14 tysięcy. Według mnie cena atrakcyjna. Na małe gospodarstwo taki, wiadomo, nikt nie kupi tego za 20 tysięcy. Ile to kosztuje? 20, 20 plus, nie wiem dokładnie teraz. Za 14, no to jeszcze idzie przemyśleć, nie? Także jak ktoś jest zainteresowany, no to piszcie. W czwartek przyjeżdża do mnie Noxo montować EWJ Dynamic, także dlatego sprzedaję. Nie, że coś tam jest nie tak, po prostu nowa współpraca i teraz będę miał EWJ Dynamic. Odnośnie tej pszenicy jeszcze. Miałem tego ostatnio przyczepa 8800. 8800 cena, 800 kilo, 800 zł netto. 800 zł cena. Na żniwa ma być słabo podobno, mo nawet nie być 700 zł, także słabo się to zapowiada. No niestety ci, co nie magazynują, no to zaś dostaną po dupie. Jo, magazyn mōm wysprzątany był ostatnio u mnie tutaj pora razy. Mój szwagier Adam pomogł mi tutaj właśnie na gospodarstwie. Trowa pokosił wszędzie. Tam przy ładowaniu pszenicy był. Powybierał tam kaj. No ja sobie ładował łyżką, no łopatą tutaj pracował. Także dużo mi też pomógł. Posprzątane mam dwie wiaty. Dwie wiaty wysprzątane. Także spoko, jeszcze na pewno będę go tutaj potrzebował. Bo tutaj jeszcze trzeba wydmuchać. Później nowo folia dać na ściany. Tu mi został jeszcze jeden worek, to też trzeba stąd wynieść. No ogólnie trzeba wyczyścić. Tu dach przeciekł, trzeba to też coś tam podkleić.
No, a tutaj mamy, o, widzicie? Tu już był napór fest, bo płyta wycisło. Trzeba coś tutaj też poprawić, jakoś tam sprzeczka dać, żeby to się trzymało, bo w tym roku pszenicy będzie więcej. Pszenicy będzie więcej, tutaj będzie zagrodzone big bagami i będzie nasypane wyżej. To okno też trzeba coś tam zrobić. No tutaj ile mi się zmieściło w tym roku? Ponad 40 ton. 45, coś koło tego. Czyli sporo, no a w tym sezonie obstawiam więcej. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, mamy też kombajn zaczęty. Wczoraj my robili z kombajnem. Gardziel wyciągnięto, tam podreperowane, co trzeba było. Zdemontowane blachy do kukurydzy. Następny dzień, czyli poniedziałek. Jutro abo sita wrzucamy. Tam stoi sito. Do kukurydzy jest wyciągane, także tutaj trzeba to sito wrzucić. Jeszcze trochę kukurydzy zostało, ale niedużo. No, to trzeba wyciągnąć, tamto wsadzić na dół, później wsadzić to do góry. Tak, przejrzeć jeszcze co i jak. Co i jak wygląda tutaj. W zeszycie jeszcze mamy zapisane zajrzeć do tego wariatora, wariator jazdy, czyli ten, czy ten, nie wiem, któryś trzeba przejrzeć. I jeszcze pompa była zrobiona paliwowo, bo był wyciek z pompy paliwa. Wyciek z pompy paliwa. Tutaj jak są te dwie dźwigienki, to tam właśnie sączyło się paliwo. O-ringi się już wyrobiły i zdemontowałem wczoraj ta kopułka. Wymieniliśmy o-ringi i no i teraz jest git. Objawy takie były, że się zapowietrzał. Teraz po zimie ciężko było go odpowietrzyć, ale się udało, wyjechali my. Zrobiłem ta pompa. Popompowołech, no i jest git. Odpalił bez problemu, później też odpalił, także jest spoko. Przyczepa jest gotowa. Zostało wypiaskować. Jutro mi do znać z Zychara, ile farby potrzebuję. Dorobiony jest, widzicie, zderzak, błotniki. Tutaj muszę przyspawać jeszcze to, bo musiałem wyciąć, bo podłoga się blokowała. Ale jeszcze to chcę wyprostować, tylko nie wiem jak. No, myślę tutaj przyspawać ucho z łańcucha. No i BKS-em to wyciągnąć. Nie mam tutaj. Czego nie mam? No wiecie, czego nie mam. Palnika, żeby to zagrzać. Także spróbujemy na zimno. No i myślę, jak jeszcze to zaślepić. Tutaj wyciąć taki profil, taką blacha wstawić, o. Taką blacha wstawić, żeby to wzmocnić, ale nie wiem, czy to jest potrzeba. Chyba nawet nie. Także to już by można było piaskować, takie drobne poprawki jeszcze co wyjdzie, ale generalnie jest do piaskowania.
Na żniwa raczyj niy wyjedzie. Niy chcã sie tutaj dziczyć z niōm. Teraz jeszcze takŏ pogoda, że do piaskowania niy bardzo, no bo mŏ padać, niy? Codziynnie prawie padze. Dzisiej słōńce, wczoraj deszcz, jutro zaś deszcz, pojutrze deszcz, także niy ma co szaleć z tym. W wolnej chwili coś tutaj działōm, także niy jest źle. Posuwōmy sie do przodu cały czas. No przyczepa tutaj jeszcze stoi, bo też jest do poprawy. Muszã porobić se tutaj hoczyki. Do tej gumy hoczyki. Tu chyba zrobimy rŏz, dwa, trzy hoczyki. No i tutaj też na razie jest na sznurku, bo niy było czasu. Muszã zrobić te oczka. Mōm te oczka wszystkie, zarŏz zajdymy po nich. No dzisiej takŏ niedziela, no to niy bydymy nic wiercić, ale pozaznaczać se można, w którym miejscu majōm być te uszka. Też w miarę czysto. Tukej sōm te uszka. O, tu jest to. Tu sōm uszy. Hoczyki znaczy sie. A uszy? Jakieś też były uszy w jakimś pojemniku. Tu co jest? Tu sōm uszy. Tu sōm uszy, także te uszy muszã przykręcić. Ile ich tu jest? Dwa, trzy, cztery. Także to tutaj muszã przymocować. No, jak to przymocujemy, to w sumie plandeka będzie gotowa. Tak to sie prezentuje. Fajnŏ plandeka, niy wiym, ile za nią, 500 złotych czy 600. Zadowolōny jestech z niej. Na przyczepa drugõ też jest plandeka. Bo tam to już mi Zychar ogarniał. Już wam pokŏżã. Nawet niy ôtworzōno. Pan Plandeka, czy coś takigo sie nazywa ta plandeka. O. Niy ma. Ale ta jest w kolorze czarnym. W kolorze czarnym i tam ô też tutaj uszka. Wszystko jest kompletne. Kaj to było? Niy wiym, ale jakoś ta firma tam jest. Może na tej plandece faktycznie. Dobra. Idã działać. Jak coś mi sie przypomni, to wam pokŏżã. Tu to jest Doktor Plandeka. Tutaj to jest.